Nasze korzenie jubilerskie wywodzą się z segmentu biżuterii z brylantami w wyższej przedziale cenowym, natomiast potrzeba rynku i to, co od klientek słyszeliśmy dużo wcześniej, to było to, żeby zaproponować coś, co będzie dostępne dla każdej grupy, żeby coś było w bardzo niskich cenach, w bardzo dobrej jakości, przy wspaniałym wzornictwie i żeby czym klientki mogą się dzisiaj pobawić tą biżuterią. I mi się wydaje, że nam się tutaj udało. Charis, projekt Charis, który tutaj rozpoczynamy, bo to jest któryś z kolei, ale w projekcie jest tych sklepów bardzo, bardzo wiele na terenie Polski. E, właśnie to wszystko ma w sobie. Piękne wzornictwo, wspaniałą jakość i przede wszystkim jest dostępne dla każdego klienta. To znaczy ceny zaczynają się już od trzydziestu złotych. Górny pułap to jest, zdaje się, trzysta czy trzysta pięćdziesiąt, w zależności od kolekcji, całe kolie. Jest to materiał pozłacany osiemnastokaratowym złotem, zawierający kamienie Swarowskiego, nieuczulający przede wszystkim, na co klientki zwracają bardzo dużą uwagę. No i przede wszystkim wzornictwo, wzornictwo, wzornictwo. W tym antuażu, który my tutaj proponujemy naszym klientkom, nie tylko jeżeli chodzi o wnętrze sklepu, jak również atmosferę, zapach, muzykę, jak i również opakowania, stanowi kapitalny pomysł na poprawienie dla kobiet sobie humoru, dla mężczyzn na to, żeby mieli wspaniały upominek dla kobiety, dla najbliższej osoby. No i generalnie rzecz biorąc, u nas się odpoczywa. Nie ma stresu, można, po, można odetchnąć przez chwilę, pooglądać, przymierzyć biżuterię, zastanowić się, wrócić. Wszystkie klientki są bardzo mile zaskoczone tym, jakie są niskie ceny i przede wszystkim tym, jakie jest wzornictwo, które zmienia się co dwa tygodnie. Co dwa tygodnie z Francji przylatuje do nas biżuteria zupełnie o nowych wzorach. Także bardzo ciężko jest, tutaj polityka firmy jest taka, że bardzo ciężko jest powtórzyć, nawet gdyby pani chciała kupić coś dla siostry, coś takiego samego, dla osoby znajomej, zaprzyjaźnionej, przepraszam. Ale i wtedy to jest, jest, jest to mały problem, pod warunkiem, że nie jest to reklamacja, bo która się nam bardzo, bardzo rzadko zdarza. Niemalże nigdy mogą to być uszkodzenia mechaniczne na skutek jakiegoś szarpnięcia czy czegoś, na które absolutnie reagujemy i wtedy taka rzecz jest naprawiana bądź wymieniana na nową. To jest bardzo ważne, bo klientki nie mają dyskomfortu, że kupiły coś, co się mogłoby popsuć albo nie będzie reakcji na reklamację. Nie reagujemy, bo reklamacji nie ma, ale jeżeli była taka potrzeba powstała, jesteśmy do dyspozycji klientek nie tylko w Otwocku, ale i w innych miastach. Dostępni jesteśmy przez cały czas. Po prostu budujemy dobrą opinię o wspaniałej marce, a przede wszystkim produkt zawsze musi się sam obronić.
A w jakich godzinach będzie otwarty sklep?
Od poniedziałku do piątku zapraszamy w godzinach jedenasta dziewiętnasta, w każdą sobotę zapraszamy w godzinach dziesiąta czternasta. Także bardzo mile klientów zapraszamy.